Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji, pierwszej części konferencji po drugim meczu półfinałowym Energi Basket Ligi Kobiet. Witam serdecznie trenera drużyny gości, pana Piotra Kulpekszę oraz Sierra Burdick ze strony drużyny gości. Poproszę trenera i zawodniczkę o opinię dotyczącą dzisiejszego spotkania. Trener Piotr Kulpeksza.
Gratulacje dla zespołu z Gdyni. Wygrały drugi mecz. Patrząc teraz na statystyki, yy, jesteśmy lepsi prawie we wszystkich oprócz statystyki rzutów za trzy punkty. Yy, Zresztą ja mogę po raz kolejny podziękować mojemu zespołowi. Yy, naprawdę yy, robią wszystko, żebyśmy urwali co najmniej jeden mecz Gdyni. Yy, walczą bardzo dzielnie przez czterdzieści minut. Wiadomo, jesteśmy po pięciu ciężkich bojach z Lublinem. Dzisiaj drugi mecz z rzędu i jesteśmy cały czas w grze, walczymy, nie poddajemy się. Naprawdę czapki z głów dla dziewczyn. Jestem z nich dumny i naprawdę no, mam nadzieję, że wywalczymy chociaż jedno zwycięstwo na własnym terenie.
Dziękuję bardzo. Sierra Burdick, your opinion concerning the game.
Um, it was a hard-fought battle. You know, we know they're a good basketball team. Um, we played them tough. You know, I think we're making things hard for them. So uh, hopefully we can get them in game three. We gotta tighten some things up offensively. Um, I think we're doing a good job defensively. They average ninety points a game, and we're holding them to sixty-five. Um, so I think defensively we've managed to slow them down a bit. So offensively, we just gotta get more of our players going. Uh, only Shante and Shiva scored in double figures tonight. So we gotta find a more sc- balanced scoring on the offensive end.
Thank you. Dziękuję bardzo.
Thanks.